Siemandero widzowie, w dzisiejszym odcinku powiem wam, jak zdobyć zaawansowany szybowiec i spójrzcie tak w ogóle, jaki mam level i ile mam pi- no mało. Akurat, trochę mało. Yy, powiem wam, yy, jak tak szybko wbiłem taki poziom i jak zdobyłem wędkę za piętnaście milionów, bo to jest właśnie ona, jakby tutaj ją widzicie. To więc jak zdobyłem taki poziom? Był trzy, dwa, ile, cztery dni temu chyba. Update Fish i tam mogło się włowić Mobiego i jakieś tam inne porąbane rzeczy, które dawały ci bardzo dużo i pieniędzy, bo był mnożnik pieniędzy, i expa, więc takim oto sposobem zdobyłem takie rzeczy, tą wędkę. I mam też No Life Roda. Ups. Yy, tutaj, tu i tam daleko, tutaj No Life Roda. Dałem mu na niego mutację kontrolowanie i jest tutaj też takie miejsce, w którym się łowi naprawdę prawie co chwilę dobre rybki. O nie, ja już nie mam tego. Przyczepny, przy tych, te, które szybko łowi. Patrzcie, jaką to ma wiel-, wielgachną kontrolę. Tak, już nie mam. Ile to ma szczęścia? sto pięć. To ma szczęścia sto pięć kilo infinity. No i ja przez tą wędkę wyłowiłem aż dziesięć lewiatanów. Tutaj, tych, tu. Gdzie jest Syla. A więc kontynuując, kontynu-, no, kontynuujemy. Jak ja mam powiedzieć, jak zdobyć zaawansowany szybowiec. My się tutaj tepniemy naszym teleportierem. Jak zdobyć zaawansowany szybowiec? Już wam mówię. Lecimy oczywiście tutaj o sobie po tu, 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 jak to było? Łódkę, łódkę, łódkę. Więc patrzymy moje statki i bierzemy Jetsy najlepiej, bo idziemy do zimowego biomu. Więc wiecie, takie chude to jest, więc idealne. E, ja do, pojadę do przodu, bo nie wiem zbytnio, gdzie to jest, jak to, no, nazwisków tu nie ma, nie? Nas. Tam. Ale i jedziemy do północnej ekspedycji. Co tu się dzieje? Oni więcej piszą niż pokazuję wyłowionych rzeczy prawie. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. A dobra, nie łowię w sumie. Lecimy dalej i jesteśmy i wchodzimy w... Yo, idealnie! Dobra, jesteśmy, więc lecimy znowu do północnej ekspedycji, bo tam jest zimowy biom i na samej górze, na pewno już tu byliście. Więc na samej górze, tam, chyba tam, bo to jest ogromne, albo tam gdzieś.
Yy, no jest zaawansowany szybowiec, ja wam to pokażę w bardzo szybkim, bardzo krótkim czasie. Patrzcie jaka ta, patrzcie, jaka ta góra jest wielka. O, woda. Dobra, skak, skok. I to jest tam. Tam. Tak, dokładnie tam. Ale my to zrobimy w bardzo szybkim, rekordowym czasie. Więc żeby to szybciej minęło, to będę latał tym czymś. Jak wchodzicie, idziecie na tutaj, zaczynacie przechodzić to miejsce, gdzie się wspinasz do góry. Idziesz dalej. Musisz oczywiście mieć tlen. Musicie sobie kupować tlen i założyć sobie garnitur, no albo jakiś inner cloak, albo coś w tym stylu. A jak nie macie tutaj na razie tlenu, to na razie nic, bo tutaj nie ma tlenu. Na razie nic nie pokazuje. Ale już wyżej będzie pokazywało. Więc oto chyba tutaj będzie. Tak. Tu musicie sobie pójść tutaj, pyk, pyk. I... Kurczę, to nie tu. Więc musicie pójść dalej, wyżej i wyżej i dalej, żeby zdobyć chociaż początkujący do... Aha, na samym dole możecie zdobyć początkujący ten zbiornik tlenu. Ja mam zaawansowane, bo już nieraz byłem na tej na samej górze. I sobie pokupowałem. Oj, nie tędy. Tu, tędy. Idziemy na górę. Tu jest ziomelek. W ogóle gra Fish dobrze się rozwinęła, bo... Ojej! Bo jak wiecie, ma to sto pięć wyświetleń. No nie wierzę. Ze sto pięć tysięcy wyświetleń to uzbierało. Więc całkiem sporo jak na Fisha. Ja sobie polecę. Tym, tym, tym. Nie. Wy musicie tutaj co przejść, jak ktoś nie ma. A jak ktoś ma początkujący szybowiec, to lepiej nie korzystać z początkującego, bo jeszcze wam zjedzie w dół, a wy będziecie mieli za małą prędkość i spadniecie. Więc lepiej iść normalnie. Ja mam też jeszcze te buty, które dają mi większego speed. Oj. O, już się zaczyna. Jaskinia nadmiernego wzrostu. Tu! Tutaj! Chyba tu też. Tu będzie lepszy do oddychania. Tak, tutaj. Będziecie musieli sobie to kupić za trzy tysiące pięćset. Ty. Drogie. I możecie sobie kupić piksejka. I wędkę oczywiście ja mam zakupione. I bierzecie sobie stację do napełnienia, pyk i napełnienia, pyk i lecimy, albo idziemy. Ja lecę, bo tak będzie szybciej. Więc lecimy dalej. Ja lecę tu, pyk, pyk. O, ale goat. Cyk, cyk. Ja robię tylko taki skrót dla siebie, jakby coś. Chyba. Ja nie wiem, gdzie ja idę, widzowie. Nie, nie. Cofamy się, cofamy się. Lecimy. Lecimy i nie śpimy!
Ja i tak w ogóle na ten zaawansowany szybowiec on ma kwotę dwa tysiące pięćset, wiem, bardzo tani, bardzo tani. Zgodzę się z tym, bo jest on bardzo tani. Ech, więc no, pamiętajcie zasubskrybować ten kanał, bo bijamy sto pięćdziesiąt subów na bajerową giereczkę. Więc ja tutaj lecę dalej, a wy musicie w tym czasie, jak przejdę przez tę całą górkę, macie tylko tyle czasu, żeby właśnie przejść to. Znaczy zasubskrybować kanał, a ja przechodzę szybko przez tą kurtkę, więc górkę, więc zaczynamy. jeden, dwa, trzy, start! Macie mało czasu, musicie szybko zasubować ten kanał. Dobra, doszłem do koniec. Ciekawe, czy wy zasubskrybowaliście ten kanał w tak szybkim czasie, bo to jest wręcz niemożliwe. Napiszcie w komentarzach, czy się spociliście, jak to tak szybko zrobiliście. Bo ja bym się spocił, bo ja jestem spocuchem. A! Dobra, żyję. A i pamiętajcie, jedno spadnięcie to, to katastrofa. Jeden spadek przez jeden klif to już lecicie na sam dół. Od razu. Mało tlenu trochę mam. Ale się wspinamy dalej. Nie, znaczy no musicie zwracać też uwagę na tlen i na cieplinę. Czy to znaczy zimno, to cieplinę. Coś w tym stylu. Puh, dobra, to jest to miejsce. To teraz po tym moście zimowym. Nie wiem w ogóle, jak ten most powstał, przez kogo i, i jak. Nie, bo to co za człowiek musiał podobać to, żeby tu przejść. Tutaj nie idziemy. Idziemy tędy. Drzewo. Drzewo. Ja idę zawsze tą skałą, bo wtedy mogę szybowcem moim polecieć. O! Wspinę się tu, wespnę się tutaj na górę i robię jumpa. O panie, ole lecę. Później się idzie tutaj, a tam możecie sobie ten, e, kupić kolejny do oddychania. Ej, utknąłem. Kupić kolejny do oddychania, pokażę wam z wielką chęcią. Idzie się dalej, dalej, dalej. Tak, teraz się wspinacie tu. Tutaj możecie sobie wdech wziąć jakby i tutaj macie lepszy średni. Mam? Nie. Teraz mam. Więc ja lecę. Za... A dobra, mówiłem, w sumie to mam. Dobra, lecę na tą górkę. Ciekawe, ile dostałem z akwaria. Uuu, dużo, dużo, dużo. Dobra, kontynuujemy, wybieramy się dalej.
Dobra. Znowu na górę. Up, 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 up. Dobra, teraz znowu w tą takie górki. Na pewno widzieliście takie shorty, gdzie wow, były, był człowiek, który był tam na dole, na samym tęcim dole i pokazywał, że wystarczy wejść tam i później jesteś tam i później idziesz na górę i jesteś tam. No to to są kłamstwa, a to jest prawdziwe. To, co ja teraz robię, bo jak widzicie, przechodzę to całe i za chwilę będziemy na końcu. Na samym siękim, na samej górze. Ja sobie podlecę tu. Opa, opa, znowu sobie podlecę. Teraz szybciutko tlen ucieka, więc będzie trzeba szybko to zrobić. Ło, panie. Lodowa grota. Kanał Kliona. No to w końcu co? To albo to. No nie, nie mogę zawsze. Od zawsze jak tutaj jestem, nie tam, to zawsze mam zezolca, nie? Zawsze. To tu? To już. Nawet nie zwróciłem na to uwagi. I jesteście na miejscu i możecie kupić sobie tutaj szybowiec, tu zaawansowany zbiornik tlenu i stację do napełnienia. Tutaj było kiedyś ognisko, ale już nie jest. Tylko nie wiem, jak je zapalić. Tu możecie sobie zimowy płaszcz kupić. I ja wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Cześć i do zobaczenia.